Witam wszystkich w 47. części Let's Play S.T.A.L.K.E.R. Przypominam, że właśnie robimy ostatnie zakończenie. I tak, i teraz mamy się udać tam, gdzie nas te teleporty poprowadzą. Ostatnio skończyliśmy tutaj, teraz musimy zejść na dół i po prostu iść tędy. Tam dalej jest kolejny teleporcik. Niestety końcówka w Stalkerze nie została moim zdaniem dopracowana. Bo te teleporty, no fajna rzecz, ale jak są 3, 4, ale nie kurwa 30. Kurwa, coś nie mogę trafiać dzisiaj, fuck. Ehe. Tam jeszcze był jeden dziobasek. Zaraz go zgarniemy. Ale coś mi strasznie po klatkach tnie, co jest? Już? Ajajajajajajaj. Kolego. Tak to my rozmawiać nie będziemy. Miałeś coś się... O tak, właśnie amunicja będzie nam bardzo potrzebna. Ty miałeś coś, to sobie weźmiemy. No i dobra, i teraz szybko zapieprzamy. Cholercia, niestety w egzoszkielecie nie możemy biegać. To jest poważny minus, bo tutaj trzeba spieprzać. Właśnie, jego sobie olejemy. Dobra, z tamtymi to damy sobie siana. To nie ma sensu. I teraz gdzie nas przeniesie? Aj. Holy shit. He. Nie skapnął się. Ajajajajaj. Ej, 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 co tu jakieś wybuchy? Dobra. A, kruszynko. Jeszcze tam jeden był cwaniaczek. Dobra, pięknie. Chyba już może... A nie, jeszcze nie możemy. Oj, shit. Tak teraz nie mogłem go zastrzelić. Dobra, ale jego to już sobie załatwimy tak normalnie. Bo nawet zadziwiająco dobrze mi poszło.
Ten sobie się odwrócił. A kur... Dobra. No i coś mi podejrzanie dobrze idzie. Coś za prosto tutaj. Pewnie zaraz prędko tego pożałuję. Tylko tak. Chciałbym wiedzieć, którędy teraz. Bo nie bardzo wiem. Aha, tam jest, spoko. Zaraz pewnie wyskoczy znowu kilku chłopców. Czy zdążymy? Zdążymy? Zdążymy, nie wyskoczy już nikt, dobra. Nie wiem, czy uda nam się zakończyć dzisiaj Stalkera, w sumie chyba nie. Nie, bo byłby strasznie za długi odcinek, nie. Tutaj na górę, dobra. Na razie spokojnie. O, to jest ten helikopter chyba. <coughs> Sorry, który do nas napieprzał wcześniej. Tak, to jest chyba ten. Kurde. I mam wrażenie... A nie, jest tutaj zejście, bo się bałem, że tutaj zejścia nie będzie. Nie, nie zakończymy dzisiaj Stalkera, bo po prostu za długi odcinek z napisami to będzie strasznie długi. A ja po prostu mam zbyt wolnego neta, żeby sobie pozwolić na dłuższy odcinek. Tu już mi... O tak, właśnie miałem powiedzieć, że to mi wygląda na klasyczną pułapkę i się o wiele nie pomyliłem. Kurwo. Będziesz tu do mnie strzelać, ty. Znając życie, pewnie będzie drugi z drugiej strony. A, skąd ja to wiem? Macie coś, chłopaki, ciekawego? No troszkę ammo. Dobra, no. Teraz to w sumie <laughs> nie wiem, czy nam się to przyda. No kurde, coś mi strasznie dobrze idzie, no. Oj, oj, oj. Myślałem, że spadnę. Aha, a, jest drabinka. Już myślałem, że będę musiał tam daleko tak ganiać, ale nie. Tędy sobie spokojnie przejdziemy. Coś FPS-y trochę mi skaczą, ale to chyba jest wczytywanie obszaru. Od kurw. O, co to za pieprzony chłopiec?
On chyba spadł. Dobra, walić go. Jeszcze będę nim teraz przejmował, jak... Muszę zasuwać dalej. O nie, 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 on ma rakietnicę. I chyba się modli, ale na co ja czekam? Tak, chciałem go elegancko sprzątnąć. No wyszło jak wyszło, trudno. Ale grunt, że nie żyje. Kolejny teleporcik, nie wiem, nawet przestałem liczyć w ogóle. Będzie nam to potrzebne? Antypromieniowanie, to sobie weźmiemy. Lek na promieniowanie. Mhm. Kurde, nie wiem. O tak, się popisałem po mistrzowsku. Kurde, nie wiem, czy się powoli do końca nie zbliżamy. <laughs> Ja nie chcę jeszcze kończyć dzisiaj. Dopiero 6. minuta, fuck. Czyżby... Kurwa, nie mogę się wysłowić. Czyżbyśmy skończyli dzisiaj Stalkera? Aha, tu mamy spać i chyba lepiej, żebyśmy trafili. Tylko poczekamy na nasze FPS-y. Okej. Dobra, trafiliśmy. Mhm. O nie, ten ma... Kurwo! Ten frajer ma rakietnicę. Lepiej go zabić. Aha. Kurde. Jelo, co ja się będę z wami chrzanił. Zaraz biorę działko Gaussa i... Kurde. Dobra. Okej. Jeszcze jakiś kolega ma jakieś wąty albo coś? Nie ma problemu, naprawdę. I kolejny magiczny teleport. W ogóle nie wiem, jak to się nazywa. Teleporty? Jakieś zjawiska pewnie paranormalne. Się od tego promieniowania wszystko poserało. Jesteśmy w kolejnym miejscu. O, tam skakaliśmy. Ciekawe. Aha, tam dalej nie przejdziemy, tak? No, znając życie, musimy tam iść. Czyli będziemy musieli skoczyć tutaj. I gdzie teraz? Ziom? No raczej nie na ziemię, nie?
A no gdzie my mamy teraz iść? Nie no tutaj musimy iść. Który tam już napieprza, nudzi mu się? Oj, chłopcy. <clears throat> No i patrzcie, i tak dobrze szło i się zesrał. Nie no, czyżbyśmy... Nie no, nie bardzo mi się chce wierzyć, że... Kurwa. Aha, świetnie, broń się zacięła. Oj, któryś ma działko Gaussa, bo tu... O, się kurwy znorowiły teraz, fuck. Tutaj był jakiś lamusek jeszcze. Oj, shit, nie możemy teraz strzelać. Nie. Zrobimy starą, sprawdzoną metodą. Czyli... Aha. Co to ma być? Kto mnie tutaj... Kurwa, promieniowanie, fuck. Tak, ziemia jest tak napromieniowana, że po prostu nas zabija. O, zajebioza. Właśnie przechwaliłem się. Pierwsza śmierć. Zajebiście. Ej, kompletnie nie wiem, gdzie dalej iść. To jest wcale nie jest śmieszne. Poza tym on skądś musiał tutaj przyjść. Patrzcie, jaki wytrzymały. A tam jest pan z działkiem. Dobra. On już nie będzie nam sprawiał kłopotów. O. Tam kolejny pan z działkiem. Tam widzę, że kolejny był gościu. Dobra, możemy chyba zmienić na tą. I teraz pytanie. Aha. Nie mam już pytania, <laughs> spoko. Nie no, to było troszkę dziwne. No dobra, ładnie, pięknie, ale... A, i pewnie mamy iść teraz tutaj, na te rurki. Okej. Nie ma większych problemów. No, nawet ta elektrownia fajnie wygląda. Chociaż nie chciałbym być tutaj naprawdę. O, koledzy są. Dobra, walić ich tam. Chociaż tak. Ej no. Kurwa, zabij tego frajera. Dobra, zajebiście.
Nareszcie. I kolejny teleporcik. Ostatnio oglądałem sobie Czarnobyl, Reaktor Strachu. Naprawdę fajny film. Polecam. I naprawdę te wszystkie bloki wyglądały podobnie. Czyli tak trochę strasznie już były podniszczone. I było przejebane. Nie wiem, grupka z jakichś studenciaków sobie wycieczkę robi. W życiu bym tam nie pojechał. Chyba że z jakąś armią i kurwa w jakimś tym skafandrze, no to jeszcze można byłoby pozwiedzać, ale tak to dajcie spokój. Kurde. Tutaj mieliście coś panowie ciekawego? Czy my apteczkę? Apteczkę no weźmy sobie. Weźmy sobie to. Dobra tam. Już do tych skrzynek nawet nie chce mi się zaglądać. Już nie mam ochoty wiedzieć, co tam jest, bo na pewno nic, czego my już nie mieliśmy albo nie mamy. O, i teraz blisko siebie są te teleporciki. Oj, co to jest? No, troszkę dziwnie to wygląda. No i kolejne trzęsienie. Czy my tutaj już nie byliśmy? Aha. Się popisałem. Dobra. Tutaj w porządku. Dobra, na razie nic od was nie chcę. Albo od ciebie mogę sobie coś chcieć. Weźmy sobie troszkę amunicji. Ajajajajaj, się zagadałem. Dobra, pięknie, ładnie poszedł. Pytanie, czy tutaj coś... No pewnie, że czeka, no. Dobra. I przy okazji kolejne trzęsienie. Tutaj... Nie wiem, czy tutaj czasami nic na nas nie wyskoczy. Czyli... Nie, dajmy sobie spokój. Nie, myślałem, że tutaj pojawią się kolejne oddziały tego monolitu. Ale nie. O, to jest jakaś baza. I raczej to nie jest nasza baza. Kurwa, siateczką poukrywane. Aj, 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 aj. Patrzcie, jaki... Aha.
Kurde, strasznie wytrzymały był. Sukinsynek. Dobra, tu jest jakiś pancerz. Nie, to nie jest egzoszkielet, więc nie. Egzoszkielet to jednak egzoszkielet, to jest wytrzymałe zajebiście. Oj, na razie jest spokojnie. Tylko pytanie, czy... Aha, dzień dobry. Panu też mówimy dobry. O, ta apteczka się przyda na pewno. To trochę strasznie wszystko. Co, już nikogo więcej? Żadnej altyrelli, nic? Nie? Tak po prostu nie przepuszczacie?
Naznaczony. Co do cholery.
Co to jest, kurwa? Zaraz, zaraz, to był... Nie, barman? Nie, to nie był barman, to był ten pierwszy koleś. Kurde, nie pamiętam, jak on się zwał. Ale to chyba znak, że się powoli zbliżamy do końca <laughs> odcinka i z całej gry. Gdzie byliście, ziomki? No tutaj napieprzali do mnie, nie ma żadnego. No. Dobra. Tutaj na górze widzieliśmy jakiegoś skubaniec sobie gdzieś szedł. A, tutaj jest skubaniec, kurwa, teraz nie będę mógł strzelać. Ja pieprzę te trzęsienia. Dobra, ale teraz bez jaj, zaraz zginiemy. A jedna śmierć na odcinek myślę, że spokojnie wystarczy. Patrzcie, tam jeszcze jakiś był. To jest, kurwa, gdzie mi tu uciekasz, frajerze? A ty, kurwa, teraz lamusie mam cię. No. Kurwa, tam jeszcze jeden gdzieś na górze chodził sobie. No już go słyszeliśmy, tak. Go zresztą widać.
Czekaj, ja się do ciebie tam przejdę. Wtedy tam, cwaniaku, inaczej zaśpiewasz. O ty kurwa, lamusie jebany, skąd ty się wziąłeś? Aha, teraz to sobie możesz strzelać. No właśnie. Jeszcze pójdziemy do tego cwaniaczka. Dobra. Kurwa, nie dojdziemy do tego cwaniaka na górze? No właśnie. O, galancie mnie pokroił. Nie. Coś ty tak. Kurde. Dobra. Chyba tutaj zakończymy odcinek. Tak, chyba, no, tutaj przed kolejnym teleporcikiem. No, <laughs> dzisiaj było naprawdę sporo strzelaniny. I już jesteśmy prawie przy końcu gry. Myślę, że w następnym odcinku zakończy się wszystko. No, mam nadzieję, że się wam podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!